Yy, zgaduję, że to będzie gadżet. Zobaczymy. Nie, jest, mamy. Wydaje mi się, że uda mi się go wymaksować. Okej, i kolejna postać. Teraz odblokowujemy trzecią nową postać na tym odcinku. Jeszcze w odcinku zapomniałem wspomnieć, że wpadłem na pomysł, żeby zrobić, robić takie odcinki z akcji widzów, więc jeżeli macie jakąś akcję, nie musi być to trickshot, to możecie wysłać tak właśnie taką akcję na maila, którego macie w opisie i postaram się, może jeżeli będzie tego dużo, to po prostu będę robił takie odcinki, nie wiem, może co tydzień, może no rzadziej, zobaczymy, jak to będzie, ale właśnie jeżeli chcecie być na odcinku, jeżeli chce, macie akcję i chcielibyście mi ją wysłać, żebym właśnie użył do odcinka, możecie wysłać i przechodzimy już do odcinka. Siema, witam w kolejnym odcinku na moim kanale i w tym odcinku odbiorę sobie cały płatny Brawl Stars. Bo tak jak pytałem was na ostatnim live'ie, czy mam kupić, powiedzieliście, że tak, więc kupiłem. Mam aktualnie pięćdziesiąty siódmy poziom właśnie na Brawl Passie. Ja go tutaj zboostuję, jeszcze na, mam sześćdziesiąt osiem gemów, ale jakby co, to mam jeszcze gemy z Brawl Passa, chyba trzydzieści gemów tutaj jeszcze jest, tu jest dwadzieścia i tu chyba dziesięć będzie tak. Więc będzie na pewno y, full właśnie Brawl Pass. Jeszcze na początku, jeżeli taki odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał. A ja już lecę z odbieraniem tego Brawl Passa. A co do Trophy Roada, odbiorę go, jeżeli wbiję czternaście i pół tysiąca pucharów, czyli skończę Trophy Roada. Także też czekajcie na taki odcinek, a ja już od, y, przechodzę do nagród, żeby je właśnie odbierać. I myślę, że na początku polecimy sobie z dołem, bo no jak widzicie, mamy już go odebranego. Na początku nie, nie, nie myślałem, że w ogóle kupię tutaj Brawl Passa i dlatego otwierałem. Ale y, myślę też, że to jest w sumie jedyny Brawl Pass, jaki kupię na tym koncie, no ale zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, czy będzie mi potrzebny następny, czy nie. A ja już przechodzę do otwierania, y, pierwszy Brawl Box, a jeszcze wam pokażę, czego mi brakuje. Y, ogólnie brakuje mi sporo Star Powerów, sporo gadżetów i czterech postaci, y, czyli Nani, Sprouta, Sandy i Gale'a. Y, Gale'a będę miał na pewno. Mam nadzieję, że Nani też się uda wydropić, niby epic, ale i tak na głównym koncie, jeżeli oglądaliście, jeżeli pamiętacie, mi nie wydropiła właśnie ta postać. Więc mam nadzieję, że chociaż mi wydropi na moim drugim koncie i zawsze będę miał tą, te dwie postacie do przodu. Okej, to ja już przechodzę tutaj y, do tego odbierania. Okej, odbieram dziesięć gemów. Kolejny Brawl Box. No nie, nie spodziewałem się, że z Brawl Boxa cokolwiek poleci, chociaż teraz mamy, y, mam pierwszego Megaboxa i zobaczymy, niestety nic. Tylko czterysta token doublera, kolejny Big Box, monety, Brawl Box. No mam nadzieję, że wydropi właśnie Nani. O, jest, aj. Niestety tylko Star Power, też za późno się yy, właśnie ogarnąłem, że cokolwiek tam świeci, no ale niestety tylko Star Power. Yy, mam nadzieję, tak jak już mówiłem, na nową postać i jest kolejna rzecz, yy, się świeci, więc będzie oby tylko jakaś nowa postać, a nie właśnie jakiś gadżet czy Star Power, zobaczymy. No niestety, Star Power do Franka, yy, ten drugi, który dodaje tysiąc sto H P, nieźle. Kolejne dwadzieścia gemów, yy, kolejny Big Box, tak samo, Brawl Box, No, może, o, tutaj mamy Megaboxa za Star Pointsy, więc odbieramy go i niestety <laughs> nawet bez bonusu. Trochę średnio, kolejny, drugi, e, drugi Megabox i czy tu będzie coś? Też nic nie będzie, średnio, średnio na razie. Okej, i znowu y, zagapiłem się i Star Power do Dynamike'a, już trzeci Star Power y, na tym odcinku, nie jest źle, ale szczerze y, wolałbym postać. Więc co, ja sobie tutaj zboostuję, a czekajcie jeszcze właśnie kod V C R a, bo bym tutaj popełnił błąd. Y, wpisuję oczywiście. Oczy też za sześć dni będzie P A M, więc na pewno też będzie odcinek z tej P A M. Ok, ja już tu przechodzę do przyspieszania, znaczy no, do odblokowania kolejnych poziomów, trzydzieści gemów. Tak, kolejny i ostatni. I zostało mi e, jeszcze osiem gemów. No średnio, ale ważne, że cały zrobiony będzie, będę miał skina do Gale'a i teraz będę mógł tylko zbierać big boxy. Otwieram kolejnego big boxa. Najpierw sobie duo otworzymy, później górę, tak jak mówiłem. I mamy rzecz, yy, właśnie dodatkową rzecz, <laughs> pewnie zgaduję, że to jest, yy, zgaduję, że to będzie gadżet. Zobaczymy. Nie, jest, mamy Sprouta, czyli nowa postać i na pewno na tym odcinku będą dwie nowe postacie, bo jeszcze będzie Gale. Myślałem, że nie wyleci, bo myślałem, że bardziej wyleci Nani, ale jest Sprout, ważne, że chociaż nowa postać. Teraz po prostu jak najszybciej go wymaksować i wbić go jak najwyżej, póki jest jeszcze właśnie taki mocny. Po tym, po tej postaci mi na pewno szanse spadły, ale i tak mam nadzieję, że wyleci mi e, właśnie e, Nani. Myślałem, że to kolejne coś, a jednak e, Star Point, e, Power Pointsy właśnie do Sprouta. Ok, pięćset Power Pointsów dodajemy do e, Sprouta i teraz lecimy z górnym Brawl Passem, cały górny otworzymy. Jest kolejna rzecz się świeci, no tym razem obstawiam, że nie może być to postać, więc obstawiam, że niech będzie Star Power. Okej, no i trafiłem Star Power, yy, czyli że Brock ma cztery rakiety, nie jest źle. Ważne, że chociaż coś, coś dropi. Zobaczymy też, na który level uda mi się zrobić Sprouta. I jak to właśnie będzie wyglądało, na razie tutaj będę dosyć szybko leciał, no same na razie powerpointsy yy, do Sprouta kolejne, okej, dodaję. Wydaje mi się, że uda mi się go wymaksować. Okej, i kolejna postać Nani, trzy postacie na tym odcinku. Naprawdę mega i jeszcze może uda się cokolwiek, yy, jeszcze jakąś postać, ale mamy kolejną postać Nani, dwie postacie yy, ze skrzynek wydropione na tym odcinku. Jeszcze pamiętajcie, że będzie Gale. No naprawdę nie spodziewałem się, że aż tak mi, yy, że aż taki dobry będzie to opening, bo Sprout, Nani i został nam tylko jeszcze do odblokowania Gale i Sandy. No więc całkiem nieźle, na pewno te postacie mi się przydadzą, żeby yy, wbić jak najwięcej pucharów. Lecimy z Big Boxem, jeszcze tutaj za chwilę pewnie wydropi Sandy. Nie no, oczywiście yy, są marne szanse na to, ale no zawsze są jakieś szanse, więc fajnie by było, bym odblokował wszystkie postacie, które mi brakowały na jednym odcinku.
Okej, teraz PowerPointsy do Nani i chyba jednak wolę sobie w Sprouta y, dawać te Star Point, y, PowerPointsy, a nie właśnie do Nani, bo Nani jest zdecydowanie słabszą postacią od y, Sprouta. Okej, i teraz odblokujemy trzecią nową postać na tym odcinku i oczywiście jest to Gale. Y, chromatyczny, chromatyczna postać. Odbieramy trzy nowe postacie na tym odcinku. Jest naprawdę dobrze. Kolejny pin, y, pierwszy w sumie pin do Gale'a, Big Box. Okej, dwie rzeczy, ale tutaj PowerPoints. Okej, kolejne y, PowerPoints oczywiście lecą do Sprouta. Ja sobie może otworzę właśnie, bo chyba Sprouta mam już na maksa. Y, ja sobie właśnie ulepszę tu post tego Sprouta. Chyba jest na maksa, bo tam dostałem golda, więc tak, jest już dziewiąty level. W ogóle mam, miałem sześć tysięcy golda, chyba nawet ponad, nie zwróciłem uwagi. Ale dobra, więc yy, teraz sobie go wybiorę po prostu. Mam jeszcze tutaj sporo nagród do odebrania. Oczywiście skin do Gale'a też będzie. Po drodze tam parę megaboxów, więc może akurat Sandy wydropi albo z jakiegoś big boxa. A na razie lecimy. Okej, pierwszy megabox. Okej, czy w tym megaboxie coś będzie? Niestety nie, same powerpointsy. I tak jestem zadowolony z tego openingu, z tego w sumie można powiedzieć polowania tam na nowe postacie, bo dwie nowe postacie i trzecia oczywiście Sprout. Więc jeżeli nie poleci y, Sandy, nie będę wcale zły. Ale wiadomo, lepiej jakby poleciała, by było z głowy. Kolejne sto powerpointsów do, y, do Nani. Emotka oczywiście, tu nic nie będzie, same powerpointsy, emotka. trzysta powerpointsów oczywiście też leci do Nani. Jak będzie tysiąc czterysta, muszę pamiętać, że, yy, że będzie już na maksa, żeby nie dawać tam żadnych powerpointsów ani nic. Okej, Megabox i niestety dwa. Y, mamy bonus token doubler. Y, pin do Gale'a, Big Box kolejny. Kolejny pin. I tu już tak naprawdę dochodzimy do końca. Chyba ostatni megabox, więc chociaż tyle, że no teraz średnio tych powerpointsów poleciało, ale no nie źle. Tutaj jest pięćset powerpointsów. Czekajcie, muszę zobaczyć, jak tam wygląda z Nani. osiemset, dobra, mogę dać jeszcze do Nani pięćset yy, powerpointsów. I tutaj chyba za chwilę powinna być yy, już ta postać na maksa. Czy uda mi się tam tym big boxem wymaksać? A i nie zwróciłem dwanaście, czy to wystarczy? Okej, no i odbieramy nowego skina na tym odcinku, oczywiście do Gale'a za Brawl Pass. I już mamy yy, właśnie skina do Gale'a. Zobaczymy jeszcze, czy mogę ulepszyć Nani na, yy, na maksa. No teraz tym bardziej yy, właśnie wbiję łatwo sobie ten czternaście i pół tysiąca, zwłaszcza że tam jeszcze niektóre postacie mam na zero pucharów. Nie, niestety brakło pięćdziesiąt dziewięć yy, powerpointsów, ale mam nadzieję, że yy, właśnie za niedługo to wymaksuję. Mam nadzieję, że w sklepie będę miał te wszystkie brakujące powerpointsy do Nani. No i co, zostało jeszcze tylko, a w sumie ulepszę jeszcze tego Gale'a.
Yy, niech już będzie. Niestety Star Power do Mortisa i dalej mi nie poleciał, ale i tak ten opening był naprawdę mega. Jak na głównym koncie mi nie poleciała Nani, tak tutaj aż dwie postacie mi poleciały. Więc jestem naprawdę mega zadowolony. Zagramy sobie jedną rundę każdą postacią, niech już tak będzie. Oczywiście polecę na solo, żeby tu było e, jak najszybciej. Mam trzynaście tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt jeden, no prawie trzynaście tysięcy sześćset. Na pewno na tym od- odcinku uda się wbić. I też pewnie po odcinku będę wbijał po prostu czternaście i pół tysiąca, żeby skończyć yy, właśnie Trophy Roada. Też możecie napisać, czy wy macie skończonego Trophy Roada. Zgaduję, że sporo osób ma, yy, bo jednak teraz nie jest to jakimś yy, dużym problemem. Ale możecie właśnie napisać. Okej, Bull, chyba to jest nawet na maksa. Słabo dosyć gra, ale dobra, obijam go cały czas. Dziwnie też w sumie gra. Czy uda mi się go zabić? Niestety jestem bez Star Powera, więc... Yy, czy on będzie tak cały czas za mną chodził i uciekał? Okej, tysiąc czterysta, ostatni strzał od... Okej, padł, mamy sześciu graczy. Ja zbieram jeszcze te dwa Power Cubesy. Więc co, pięciu graczy zostało tam, Barley zabija cały czas. Czy ktoś na środku sobie siedzi, czy nie? Chyba nie, też tak w sumie chodzę. Wow, jak się pozabijali. Tutaj właśnie, wow, ile Power Cubesów. Niestety Primo dziesięć Power Cubesów. Yy, może być problem. Na pewno jak go tak będę trafiał, to na pewno będzie problem. Mam nadzieję, że teraz sobie na spokojnie yy, będzie stał w miejscu i da mi się obijać. Okej, czy on... Okej, i ostatni będzie strzał i mamy wygrany mecz. Było to akurat yy, bardzo ciężkie, ale na szczęście się udało. Plus dziesięć pucharów, pier-, drugi rank już yy, na Sproucie jednym, jednym meczem. Więc nie jest źle. Okej, więc teraz bierzemy Nani. Mam nadzieję, że też nie będzie problemu yy, właśnie, żeby wygrać tą jedną grę. Wiadomo, Nani nie jest jakąś najlepszą postacią, jest mega trudna yy, postać do gry, ale no zobaczymy. Mam nadzieję, że chociaż na tym poziomie dam radę to wygrać. A i ten Primo od razu mi idzie, może uda mi się jakoś yy, duży damage mu zadać. No na razie cały czas po jednym. Okej, teraz dostał za tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt, za trzy tysiące. Okej, no i lecimy tym yy, ultem po niego. Gdzie on siedzi? Wow, <laughs> dobra, ledwo trafiłem, ale się udało. Yy, zabity Primo i mogę sobie podnieść tego Power Cubesa, lecę od razu też po te dwa. Wiadomo, im więcej Power Cubesów, tym lepiej. No i zobaczymy, jak ta runda wyjdzie. Na razie trzy, podnoszę czwartego. Tutaj ktoś na środku zbiera te Power Cubesy, jest Emz. Yy, mam nadzieję, że mnie nie zabije. Podnoszę, okej. Czy dam radę jeszcze tego? Dobra, mam siedem. Jest osiem Power Cubesów, no nie powinno być problemu, żeby wygrać tę grę, ale wiadomo, wszystko może się zdarzyć. Yy, więc lepiej grać trochę defensywnie. Okej, Jessie zabiła. Oj, nie chciałem tam. Czy ta Emz zabije? Nie zabije, ale ja już dobiłem trzech graczy, dziesięć Power Cubesów. Okej, została Emz i Rosa.
Okej, czy oni się zabiją nawzajem? Nie, niestety się nie zabiły, no ale dobra, M spadła, jeszcze tylko Rosa, gdzie ona mi tu ucieka? E, no raczej mogę spróbować ją zabić na blisko, albo wiecie co, spróbuję sobie po prostu ją zabić e, właśnie <laughs> tym ultem. Jak pewnie pamiętacie, próbowałem tak zrobić, yy, gdy na nie wychodziła na głównym koncie, lecz niestety mi nie wyszło. Okej. Za pięć tysięcy czterysta ta Rosa dostała, niestety to było za mało. Poczekam, aż się wyleczy, nabiję kolejnego i spróbuję jeszcze raz. Dobra, mogę teraz lecieć, żeby ona się za dużo nie wyleczyła. Okej, no i mamy zabitą y, Rosę właśnie z ulta. Udało się, dobrze się nie zdążyła tyle wyleczyć. Plus dziesięć pucharów. I teraz trzecią postacią, jaką zagramy, będzie to Gale. Okej, i bierzemy ostatni, y, ostatni mecz na tym odcinku będzie właśnie Gale'em. Niestety tutaj najsłabszy y, poziom, bo tylko szósty, ale wiadomo. Może uda się to wygrać. Jeszcze oczywiście gramy ze skinem yy, i zobaczymy, jak pójdzie ostatnia gra Gale'em. Lecę sobie po tego jednego Power Cubesa. Może uda mi się jeszcze te dwie, te dwie skrzynki u góry zgarnąć, które są w lewym górnym rogu. Czy tam ktoś już pójdzie, czy nie? Zobaczymy. Okej, chyba nikogo nie ma, więc mogę sobie spróbować to rozwalić. A, był ból. Czy on mi to będzie chciał oddać? Okej, zultował, ja teraz mam czas, żeby to rozwalić. Okej, ta górna skrzynka będzie szybciej, dokładnie. Mm, wezmę jeszcze tą skrzynkę z góry, bo widocznie ból nie chciał. Więc ja biorę, okej, że ten ból mnie, ból Stefan, żeby mnie nie zabił. Będzie git. A właśnie, tak mi się wydawało, że ktoś tu wszedł w te krzaki, a to był... Yy, I dobrze mi się wydawało, bo to był Primo. Yy, pięciu graczy zostało. Okej, jest tutaj Dynamike, eight bit i jeszcze Primo. Może po prostu będę cały czas yy, biegał za tym Primo, aż go w końcu ubiję. No, nie będzie to problemem. Okej, zabity, trzech graczy zostało. Yy, kto tutaj został? Chyba Dynamike, bo zabił Shelly. Więc zobaczymy, czy to jest na pewno Dynamike, czy ta Shelly wpadła w strefie. Tylko gdzie on się schował? Okej, on ma jedenaście, sześć tysięcy obrażeń. Wow, dobrze, że mnie na, na hita nie wziął. Okej, ja się może jednak... Okej, albo... Wow, dobra, chyba byłem pierwszy, zobaczymy jeszcze. Raczej byłem pierwszy, tak, udało mi się go zabić szybciej, plus dziesięć pucharów. Czyli na każdej postaci udało się pierwsze miejsce zająć, plus dziesięć pucharów i na każdej postaci mam drugi rank. Zostawcie łapkę w górę za te trzy nowe postacie, bo naprawdę mega to wyszło i za te wszystkie nowe Star Powery. Pamiętajcie, żeby napisać, czy wy macie skończonego Trophy Roada. Dzięki za oglądanie, do następnego odcinka. Siema.